Grał tak w młodzieżowych reprezentacjach Polski nasz rodak, ale dziś, jak wiemy, go z powodu kontuzji nie ma. Palazuelos! Palazuelos i gol! trzydziesta druga minuta, nie było to specjalnie mocne uderzenie zawodnika Hearts, ale nie zdążył z interwencją Artur Boruc. Mówi się o tym, że Polak nie najlepiej wygląda, jeżeli chodzi o stałe fragmenty gry, chociażby możemy wspomnieć mecz z Armenią, a teraz piłka ponad murem. Dobre, precyzyjne uderzenie i nie zdołał sobie poradzić z tym strzałem Aguiara Artur Boruc. Wydawało się, że jednak Andrew Driver, a jednak i Karipidis, i Żaliukas mają na swoim koncie już występy w rolach defensywnych pomocników, więc potrafią rozgrywać również piłkę od tyłu. Driver, Driver i świetnie teraz Artur Boruc. Flood. McDonald. Nie przeciął piłki Scott Brown. Szansa na dobry kontratak dla zespołu Serc. Popatrzmy na tę sytuację. Jak niewiele brakowało, by padło drugie trafienie dla zespołu gospodarzy. Podłączył się Mariusz Żaliukas. Pociągnął z akcją dobrych dwadzieścia metrów. Minął obrońcę, uderzył niezbyt czysto, ale tak ta piłka mogła wpaść obok Artura Boruca, bo jak widzieliśmy, skakała, skakała na tym. Obok, inaczej, Caldwell przesunięty do linii obrony obok Lovensa, a w środku pola Mark Crosas. Tak w tej chwili wygląda ustawienie drużyny Gordona Strachana. Stewart. Nie ma spalonego, będzie kolejna dobra sytuacja, ale Boruc wyłapał to dośrodkowanie.